Podcast jezuicki. Adwent na Twitterze.
Witamy bardzo serdecznie w kolejnej części naszego adwentowego podcastu twitterowego. Podcast jezuicki, ćwierkający, <laughs> adwentowy.
Adwentowo ćwierkający i Dominik Dubiel.
Tak, Łukasz Sośniak, kłaniamy się nisko. To jest podcast, w którym my się chcemy dzielić tym, jak przygotowujemy się do Bożego Narodzenia. Przygotowujemy się właśnie, starając się przeżywać jakoś świadomie adwent. No i powoli się do tego Bożego Narodzenia, można powiedzieć, zbliżamy, ale żeby to nie było takie totalnie oderwane i tylko, nie wiem, homiletyczne, jak to się mówi, nie?
Tak, żeby to nie był dyskurs teoretyczny, teologiczny i tak dalej.
Dyskurs teoretyczny, to sobie sięgamy do Twittera, w którym od jakiegoś czasu jesteśmy obecni. Ja jestem od niego uzależniony niestety, więc i tak na, nie, na niego patrzę. Dla...
Ja trochę też, więc
No, dlatego, dlatego z Twittera są te jakby inspiracje, które nam mają pomóc jakoś przeżywać adwent. I ja dzisiaj zajrzałem na konto takiego pana, którego myślę, że część z was bardzo dobrze zna. To jest osoba niezbyt wielka ciałem, ale wielka duchem. Paweł Bębenek, znany kompozytor. Bardzo serdecznie Pawła pozdrawiamy. Przemiły człowiek.
pozdrawiamy.
I Paweł w październiku, w połowie października napisał takiego tweeta. Lubimy widzieć problemy, których nie ma. No, sprawa oczywista.
Prawda.
Jadę w trzydrzwiowym wagonie tramwaju, jedne drzwi zepsute i osoby próbujące wysiadać narzekają, zamiast używać pozostałych sprawnych. A tyle innych dobrych możliwości. I buźka uśmiechnięta, dwa polubienia, nie? <laughs>
To jest najlepszy komentarz. <laughs>
Najlepszy komentarz. Ale może teraz trochę przybędzie, jak, jak Pawłowi zacytowaliśmy tego tweeta. Zobaczymy. To jest, myślę, jakieś, jakaś próba też yy, przeżywania Adwentu, jakieś, jakaś wskazówka, jak to zrobić, jak, jak czekać na tego Pana Jezusa, żeby to nie było takie jałowe i e, bezbarwne i, i jakieś, no, tylko uda, uda, żebyśmy tylko, nie tylko udawali, że czekamy na Niego, ale czekali rzeczywiście. E, to znaczy szukali rozwiązań. Wiesz, bo ja często, ja mam taką tendencję do czegoś takiego, że jak się dzieją różne niedobre rzeczy wkoło mnie, to ja się pogrążam jakby w tym narzekaniu. Mówię, że jest paskudnie, fatalnie, niedobrze, że już mi się nie uda na pewno, wszystko się posypie, nie? No tak mam, nie? A Paweł właśnie jakby sugeruje, nie, zobacz, że, że są trzy drzwi zamknięte, ale czwarte są otwarte, nie? I po co narzekać na to, że jedne są otwarte, wszystko jest zepsute, że świat się sypie, nie? Że, że w ogóle będzie koniec, skoro można odnaleźć, zawsze jest takie, jakieś wyjście, nie? I Tak sobie pomyślałem, że, że w tym przeżywaniu Adwentu trochę skorzystam z tego, z tego tweeta Pawła Bębenka. On jest trochę taki medytacyjny, tak pisze na tym Twitterze, wiesz, że można, jakbyś trzy tweety wziął Pawła Bębenka, to byś mógł trzy punkty do medytacji zrobić czasem, nie?
Tak, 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 tak.
Tak, także no, tak to wygląda.
Paweł w ogóle jest osobistością kontemplacyjną.
A ty współpracowałeś z Pawłem chyba, nie? Przy jakiejś muzyce?
Troszkę tak, a chociaż, chociaż więcej tak naprawdę paradoksalnie to tak na takiej płaszczyźnie towarzyskiej się, się, się kolegujemy, ale też tam parę razy w jakichś tam projektach y, oczywiście tam zeszliśmy się też. Mhm. No ja się też z tym, z tym zmagam, zawsze do momentu, dopóki nie zrobię porządnego rachunku sumienia i nie, nie skapnę się, że, że kurka, jest przecież tyle dobra, a ja się, a ja się w tym momencie akurat postanowiłem skupić i wpatrzeć w ten, w ten punkt, który, który jest zły, który nie działa.
Ja myślę, że oczekiwanie w Adwencie to jest właśnie oczekiwanie na dobro, nie? Na Chrystusa, na, na dobro. I jeżeli nie, nie nastawimy się jakoś na to dobro, nie, nie zdecyduję tak sobie wewnątrz siebie, że będę teraz czekał na dobro i zauważał to dobro wokół siebie, to ciężko mi będzie tego Pana Jezusa do, dojrzeć. Skoro nie potrafię dojrzeć otwartych drzwi w tramwaju na, na kilka zepsutych, no nie? Tak mówiąc metaforycznie, to jak ja mam dos- dostrzec to dobro, które przychodzi w taki, takie ukryte, nie?
Czy odwrotnie.
Że przecież no ci, ci ludzie, którzy, którzy widzieli, powiedzmy, nie wiem, w Betlejem narodziny Chrystusa, czy oni dostrzegli w tym przyjście Boga? Nie, to jest bardzo trudne. Niby i proste, i trudne, nie? Dlatego tak pomyślałem, że dobrym przygotowaniem będzie takie nastawienie się na dobre rzeczy, które mnie otaczają. Żeby jakby świadomie zrobić sobie takie postanowienie, że będę widział, będę się starał dostrzegać dobro wokół siebie. To może trochę infantylne, ale ja myślę, że może zadziałać.
Tak, nie, ja myślę, że to jest bardzo prosta rzecz, ale, ale taka, którą po prostu trzeba pielęgnować, nie? Że to się nie bierze z kosmosu. To, to nie jest... Znaczy, okej, niektórzy mają taką osobowość, że im to łatwiej przychodzi po prostu wpatrywanie się, wpatrywanie się w dobro, nie?
Mhm.
Dostrzeganie tego, jak... Do, był taki dowcip, nie? Ale to nie, to nie, nie, nie byłby chyba stosowny tutaj <laughs> o tym.
<laughs> Okej.
Ale okej. Okay. Natomiast generalnie dla większości z nas, tak przynajmniej tak z mojego skromnego doświadczenia też rozmów z ludźmi wynika, że to wcale nie jest takie łatwe. I to znowu to, co Ignacy, święty Ignacy Loyola proponuje w tym tak zwanym rachunku sumienia, nie? Który nie jest tym rachunkiem sumienia, który kojarzymy, większość z nas pewnie kojarzy z przygotowań do pierwszej komunii świętej, żeby zrobić listę grzechów, tylko to jest modlitwa, y, która nas zaprasza do, do dostrzegania, jak Pan Bóg działa w naszym życiu, nie? I pierwszy, i tak jest.
Tak, od tego się zaczyna.
I pierwszy punkt, o którym mówi Ignacy, to jest wdzięczność, nie? Zobaczyć, zobaczyć dobro. I, I to jest coś serio, w czym po prostu potrzebujemy się ćwiczyć. Tak jak w każdej tak naprawdę dobrej, dobrej rzeczy, jeśli, nie wiem, gramy na instrumencie, czy uprawiamy sport, czy, czy po prostu jesteśmy, specjalizujemy się w, w jakiejkolwiek dziedzinie, no to progres przychodzi w miarę kolejnych powtórzeń. Więc, więc ja myślę, że to wcale nie jest takie głupie, żeby zrobić sobie takie postanowienie, żeby sobie, nie wiem, na koniec dnia nawet po prostu spisać na kartce trzy konkrety, nie?
Mhm.
Trzy konkretne dobre rzeczy, które mi się przytrafiły. Nie wiem, mi to na przykład mega pomaga właśnie spisywanie sobie, jak, jak sobie robię tę modlitwę tego tak zwanego rachunku sumienia, bo, bo to się jakoś konkretyzuje, nie? Że to nie jest jakaś myśl, która gdzieś tam przeleciała i poszła, tylko na, jeśli to spisuję, To, to już w jakiś sposób e, konkretyzuje się, nie?
Mhm.
W moim życiu.
Ale fajnie, że o tym powiedziałeś, bo ja zapomniałem zupełnie, że można by ten rachunek sumienia do tego jakby porównać, do, do tego tweeta Pawła Bębenka, bo, bo rzeczywiście on się zaczyna, to jest taka największa różnica, można powiedzieć, w tym rachunku sumienia, od takich tradycyjnych rachunków sumienia, że zaczyna się on od, od wdzięczności. To mi się to bardzo spodobało. To była chyba jedyna modlitwa ignacjańska, którą ja się modliłem przed wstąpieniem do zakonu jeszcze, to gdzieś na, na właśnie na rekolekcjach przed wstąpieniem się o niej dowiedziałem.
Mhm.
No i to, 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 to było niesamowite, że zebrałem te wszystkie rzeczy i mówię, kurczę, rzeczywiście tyle dobrego się wydarzyło tego dnia, nie? To czemu ja mam takiego doła, nie? I nagle te, te emocje zaczęły się zmieniać. Zaczęły się zmieniać pod takim wpływem, że je nazwałem, zobaczyłem i, i stwierdziłem, że wcale nie jest tak źle, że właśnie bardzo dużo rzeczy dobrych mnie dzisiaj spotkało. I bardzo, do, bardzo dużo z tych rzeczy, no można by spokojnie, tak patrząc okiem człowieka wierzącego, określić jako rzeczy, które były pewne, pewnego rodzaju darami bożymi. Da się właśnie przez to spotkać Pana Boga, dostrzec Go w tej rzeczywistości, która nas otacza, nie?
Mhm. Nie no, ja w ogóle myślę, że to nie jest nawet żadne naciąganie, nie? Tylko powiedzmy, tak to znowu, <laughs> znowu jestem mega monotematyczny, ale duchowość Ignacego Loyoli to jest po prostu rzecz, która jest, jest genialna.
Mhm.
Ja zawsze mam taki dyskomfort psychiczny, jak o tym mówię, bo się czuję, jakbym robił takie lokowanie produktu, nie? Jak mówię o Ignacym, ale to jest po prostu coś tak genialnego i coś tak po prostu twardo stojącego na ziemi, a jednocześnie prowadzącego do Boga, że to jest w ogóle jakiś, jakiś szok.
No i bardzo dobrze.
Jak Ignacy w tak zwanej kontemplacji pomocnej do uzyskania miłości, nie? Już pod koniec ćwiczeń duchowych, mówi o tym, żeby zobaczyć, że wszystkie dobra, które, których, które widzimy w rzeczywistości, w ostateczności pochodzą od Boga, który jest źródłem wszelkiego dobra. Nie? Więc, więc zobaczenie, zobaczenie dobra, które mi się przytrafiło, nawet jeśli to są jakieś mega drobne rzeczy, to jest autentyczny, autentyczne obcowanie z Panem Bogiem, z obecnością, z tajemnicą obecności Boga w moim życiu, w mojej codzienności.
Super.
To.
Przepraszam, że więcej, więcej nie mam, więcej nie mam do powiedzenia na ten temat.
<laughs>
Jakiego tweeta znalazłeś?
Tweeta, którego napisała, a właściwie to zretweetowała Anna Czytowska.
Okej, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy serdecznie. Anna zretweetowała właściwie, właściwie post ze stacji siedem, która, która, napi- która opublikowała jej artykuł. Anna napisała bardzo fajny tekst o Dostojewskim.
Mhm. Oj, oj, oj.
I ten, i ten tekst, i ten tweet to jest zajawka do tego tekstu. Zacytuję tweeta. Boga biednych i odrzuconych znajdziemy w niemal każdym dziele tego pisarza. Jeśli chcemy wyjść z bezpiecznego świata i usłyszeć najważniejsze pytania, jakie powinien sobie zadawać człowiek, czytajmy Dostojewskiego.
I chociaż y, ta kwestia właśnie Boga biednych i odrzuconych obecnego w dziełach Dostojewskiego to jest w ogóle mega interesujący temat, to y, ten tweet sprowokował mnie w ogóle do zastanowienia się tak szerzej nad znajdywaniem Boga w kulturze i popkulturze.
Mhm.
Jedno z naszych jezuickich haseł głosi, że mamy szukać i znajdować Boga we wszystkich rzeczach. Czyli właśnie w literaturze, filmie, serialu, muzyce, grze komputerowej, czymkolwiek również. Nie?
No, czyli przełamywać to, o czym już tu gadamy często, czyli to sacrum i profanum właśnie.
Dokładnie tak, żeby widzieć Boga działającego w świecie, nie?
Trochę nam się to zarzuca, nie? Bo takie, takie funkcjonowanie, bo jak czasem robimy, nie wiem, coś dla uchodźców, yy, albo jakieś takie społeczne działania, to ludzie mówią, ej, zajmijcie się ewangelizacją.
No, no tak, nie? A to jest po prostu nasz, nasz jezuicki sposób, sposób myślenia, nie?
Mhm.
Że Bóg jest obecny w świecie i te miejsca, w których jest ciągle cierpienie, w których jest jakiś brak ewidentny, to są miejsca, które pokazują, że dzieło Boga jakby nie doszło jeszcze do swojej pełni. Więc my jako jezuici wchodzimy to, w tę rzeczywistość, żeby być świadkami Boga, który, który, który pracuje, nie?
Mhm.
Który, który chce dobra tych ludzi, który, który chce pomóc, chce otoczyć ludzi swoją troską, nie? Więc to, to, to myślę, że to właśnie, to, to właśnie z tego wynika, nie? Natomiast wracając do, do szukania Boga właśnie w kulturze, popkulturze, to jest inne takie kluczowe zdanie, które gdzieś tam święty Ignacy napisał, jak mówi do prowadzącego rekolekcje, te właśnie ćwiczenia duchowe, zwane też rekolekcjami ignacjańskimi, żeby nie robił zbyt długich wprowadzeń do modlitwy, bo, zacytuję, Ignacy pisze tak, bo przecież nie obfitość wiedzy, ale wewnętrzne odczuwanie i smakowanie rzeczy zadowala i nasyca duszę. I to jest genialne, nie? W sensie dla mnie to jest w ogóle klucz naszego, <laughs> naszego patrzenia na rzeczywistość jako jezuitów, czyli być w kontakcie ze swoim sercem yy, i obserwować, co je porusza, w czym to serce znajduje smak. Yy, I to jest to, znowu, wydaje mi się, że już też o tym, o tym mówiliśmy, nie? Że po prostu nasze serce jest stworzone przez Pana Boga, więc jeśli ono reaguje na coś z rzeczywistości, to, to znaczy, że, że, w tamtym, że w tym też jest Pan Bóg, nie? I że to mi coś mówi o tym. Więc ja osobiście, nie? Jak, nie wiem, czytam jakąś, jakąś powieść, czy oglądam serial yy, i, i czuję, że coś się dzieje, nie? Że to mnie jakoś w jakiś sposób porusza, że to nie są tylko jakieś tam takie proste emocje, tylko że to jest coś głębiej, to zawsze próbuję wchodzić w głąb tego doświadczenia, no i pytam się yy, sam siebie, nie? Czasami, czasami tak bardzo, bardzo dyskursywnie, że no okej, czyli co jest, co jest w tym Bożego, nie? W tym doświadczeniu, które mnie poruszyło? O jakim moim pragnieniu mówią mi te moje reakcje na to, na, na tę historię, którą oglądam, czy, czy o której czytam? Albo o jakiej mojej, nie wiem, tęsknocie mi to mówi? Albo może o jakichś, o jakichś lękach, które noszę w sobie. Dla, dlaczego to we mnie rezonuje?
No, a czasami po prostu no, zwyczajnie, nie? Spróbuję bez jakiegoś takiego rozkminiania intelektualnego zatrzymać się, nie? Że czytam coś, czy oglądam i nie wiem, po odcinku, czy po jakimś tam rozdziale, zatrzymać się i spróbować wejść po prostu w to doświadczenie mm, poruszenia. No bo skoro, yy, bo skoro Pan Bóg tego dotknął, no to znaczy, że tam jest życie, nie? Bo, bo Bóg jest w ogóle jeden z moich ulubionych tytułów Boga z, z Księgi Mądrości, nie? Że Bóg miłośnik życia.
Mhm.
Jeśli gdzieś znajdujemy prawdziwe życie, to po prostu tam jest, tam jest Bóg, nie?
To jest ważne, to jest, tak myślę, to jest bardzo ważne w szukaniu Pana Boga, żeby tak nie skakać z kwiatka na kwiatek. To znaczy, jeżeli coś się wydarza w naszej duchowości, jakieś, no my to nazywamy poruszeniem, nie? Ale coś, co nas jakoś dotyka, budzi w nas coś, tak jak powiedziałeś, to żeby tak od razu nie przechodzić do porządku dziennego nad tym, tylko żeby trochę nad tym się zastanowić, zatrzymać się z tym, nawet niekoniecznie to jakoś bardzo mielić, o co w tym chodzi, tylko tak pobyć trochę w tym i z czasem, można powiedzieć, wyjdzie samo, nie?
Dokładnie.
Co, i, I w każdym takim doświadczeniu jak, jak <laughs> można znaleźć Pana Boga.
Dokładnie tak.
To nie jest tak, że jak idę do kina na nowego Bonda, nie byłem, nie? Ale jak, <laughs> ale nie no, chciałem wziąć jakiś bardzo taki beznadziejny film po prostu jako przykład, nie?
Ja też nie. <laughs> Ale poszedłbym w sumie. Tak. O, mocno.
Jeszcze nie byłem, ale no, wszystkie pozostałe były raczej
Gra, gra, grabisz sobie.
<laughs> grabie se, nie?
Tak, tak, tak. Zhakują nam ten, <laughs> tego, ten podcast i go skasują.
No trudno.
Fani Bonda.
Fani Bonda, nie? Znaczy ja jestem fanem generalnie, ale to jest taka zwykła rozrywka, nie?
M I sześć.
Że sobie włączam i coś tam strzela.
Mhm.
Ostatnio, pamiętam, wróciłem do, do Widma, jak to się, to chyba taki tytuł był po, po polsku, Spectre, nie?
Aha.
To był, tak, to był chyba przedostatni Bond i tam się część działa tego Bonda w, w Rzymie.
Mhm.
Oczywiście no, miałem z tego niezłą bekę, dlatego że jak oni tam się tymi samochodami ścigają, to najpierw wjeżdżają koło, koło Santa Maria Maggiore i skręcają w lewo i wjeżdżają koło Placu Świętego Piotra.
Aha.
To, to musieli mieć teleporter, nie?
Tak jest.
<laughs> Ale dopiero jak się mieszka w Rzymie, to można...
<laughs>
I, i zobaczcie, o co, do czego zmierzam. Chodzi o to, że nawet oglądając taki film, który kompletnie nie ma nic wspólnego z jakąś duchowością, nie, nie jest chrześcijański, nie opowiada o Panu Jezusie, można mieć jakieś poruszenie. Nie wiadomo, skąd ono się bierze, z jakiegoś naszego doświadczenia. Coś zagrało, coś, coś, coś zatrybiło i nawet w czymś takim mogę mieć jakieś poruszenie, które sprawi, że ja jakoś, nie wiem, dotrę do tego Pana Boga.
Dokładnie.
Coś zrozumiem bardziej, jakoś dotknę go mocniej, on mnie bardziej dotknie. To nie, niekoniecznie musimy coś takiego odrzucać, kiedy, nie wiem, tylko i wyłącznie na mszy się to może wydarzyć. Nie, właśnie trzeba mieć taką wrażliwość w każdym momencie swojego życia. I, i, i to jest też dobry, dobry motyw, jak, jak, jak przygotowywać się do Bożego Narodzenia, jak przeżywać Adwent, żeby być uważnym na takie rzeczy.
Dokładnie tak.
A, i w Jalicza żeśmy teraz weszli trochę.
Ale nawet Tro, trochę tak, ale myślę, że to jest spoko. Nie wiem, dla mnie na przykład to jest pomocne, nie? Czyli to, że e, No bo to są rzeczy, które się robi. No, znaczy mam nadzieję, że się robi, że nie wiem, czy czyta się, czyta się książki, nie? Czy <laughs> ogląda się, ogląda się filmy, seriale, no nie?
No to różnie z tym bywa, różnie.
Yy, ogląda się, no ale seriale no prawie wszyscy oglądają, nie?
No tak.
Czyli i w tym nie ma nic, nic złego. Okej, no jeśli zawalę, nie wiem, studia <laughs> przez to, że, że oglądam nowy La Casa de Papel i nowego Wiedźmina, nie?
Mm.
Które, które wychodzą teraz.
A to jest głupie dopiero, oglądałem.
<laughs> Ja też oglądałem wszystko, chociaż jest głupie, jest ideologiczne, ale, ale no, ale, te, no, ale to są też takie, widzisz, no takie tanie chwyty, no nie?
Ale ostatni odcinek był niezły, nie? Tak, tak.
Ale które gdzieś tam, gdzieś tam grają, nie? Gdzieś tam grają, więc ja z tego też jakiś tam pożytek dla siebie duchowy gdzieś tam wyciągam, no nie? W sensie bez, nie, nie naciągając, nie próbując szukać, nie wiem, figury Chrystusa, no nie, tak jak tam, nie wiem, u, u Tolkiena gdzieś tam można znaleźć jakieś tam figury, czy, czy u Lewisa, ale nawet w takich prostych rzeczach, po prostu właśnie te drobne rzeczy, te drobne elementy, które jakoś coś mi mówią o mnie, o moich tęsknotach, o moich pragnieniach i tak dalej.
Tak, z tego już spokojnie można coś wydobyć.
Jasne, jasne. Więc po prostu czytając, czytając, oglądając, szukać, co mnie porusza, szukać smaku w tym, no nie? Niekoniecznie, żeby obejrzeć dziesięć sezonów jakiegoś serialu, a może lepiej obejrzeć niekoniecznie w jedną noc, może na przykład tylko osiem <laughs> sezonów i tylko w trzy dni.
Niekoniecznie w jedną noc.
<laughs>
A zdarzało ci się, tak? Przyznaj się.
Aż tak nie, ale...
Nie? A mi się zdarzyło kiedyś.
Nie, aż tak nie.
Miałem wolny i obejrzałem cały serial w jeden dzień.
Ale to nie, to, a nie, nie, to serial tak, no. <laughs> Znaczy, no to, no to Wiedźmin, jak wyszedł pierwszy sezon w zeszłym roku, no to z chłopakami. No to pociągnęliśmy najpierw, tam nie wiem, ile, nie pamiętam ile było odcinków, ale najpierw pociągnęliśmy od wieczora tam chyba do, do drugiej czy trzeciej w nocy.
Tak.
Przespaliśmy się, coś tam porobiliśmy i po południu skończyliśmy.
A to pamiętam, jak był wkurzony magister nasz w nowicjacie, pojechaliśmy. Znaczy nie wiem, czy on był wkurzony, może nie był. Ale chyba nie tak wyobrażał sobie nasz wyjazd w góry, że myśmy cały dzień robili sobie oglądanie reżyserskiej wersji Władcy Pierścieni, nie? No to jest łącznie chyba z osiem godzin czy dziewięć to trwa, jak nie więcej.
Tak? Ale... Tak. Ale to jeszcze z, z, ojcem, z ojcem Tadziem Hajdukiem, czy się wku...
No tak, pozdrawiamy.
Nie, no bo, ale to może, okej, no nie, no pozdrawiamy serdecznie, ale
Nie no, nie mówię, że się wkurzył, tylko że może inaczej sobie wyobrażał.
może, chociaż, ale wiesz co? To być może z tego wynikało, że jak kilka lat wcześniej my z nim byliśmy <laughs> na wakacjach w górach, no my dużo chodziliśmy po górach, ale był taki, że było kilka dni deszczowych, więc też huknęliśmy wszystkie, wszystkie części Władcy Pierścieni reżyserskie.
No. Czyli tradycja.
Co więcej, wszystkie Star Warsy z nim obejrzeliśmy też, no nie?
Uuu.
W sensie, że no, po prostu przyszedł i oglądał, i oglądał też z nami, nie?
Okej. No to to nie były deszczowe dni wtedy u nas.
Mega fajne to były.
Nie było.
<laughs> To może przez to, może po prostu pewne rozczarowanie.
Dobrze, zachęcamy do uważności, do przeżywania Adwentu uważniej, szukania Pana Boga i znajdywania Go we wszystkim. Nawet w Star Warsach, nawet w serialach.
Nawet w Star Warsach.
Może w Casa de Papel nie. Może się nie da, ale...
A ja bym ich tak nie kasował. Ja bym tak nie kasował. Zawsze można coś znaleźć.
<laughs> Dobra.
Zawsze można coś znaleźć.
No to na razie, do usłyszenia.
Dzięki, do usłyszenia.
Powiedz dokąd, dokładnie gdzie nie iść
Ej, myślałeś kiedyś czemu? Ej.
być.
Na dnie. Powiedz, po co nim spadnie deszcz, lasy mokną.
Ej, raz, dwa, raz, dwa. A. Raz, dwa. Hej, myślałeś kiedyś, czemu jesteśmy praktyczni? Nie odpowiadam za to, co tu kto wymyślił, bo nie ogarniam tej matematyki wizji. Ja jedno widzę, że to zmierza do kolizji. Myślałeś kiedyś, czemu jest nas tak wielu na tym lądzie, co rozmyślają dużo bardziej niż ci z książek. Gdy patrzysz w niebo, widzisz, jakie to ogromne. Próbować pojąć jest nieco nierozsądne. Chyba można się spierać i można gdybać. To wolna wola wtedy oczy ci przykrywa. Zrzuć te pęta, zacznij pływać. Poznasz prawdę, tylko jedna jest prawdziwa.